Play solo show. Idę na razie solówkę. Nie pamiętam, jak to się gra. Cześć, kumieram. Cześć, Dershi. Wiem, że się skacze i pamiętam, że się jakoś chwytało, chyba lewym przyciskiem myszy, a prawym przyciskiem myszy się rzucało do przodu. Jakoś tak. Trzymasz W i ciśniesz do przodu. How to play. Są medale? Play stop 20%, play stop 50%. Gold, first place. What? Kontrolem rzuca. A to nie, to ja robiłam przyciskami myszy. Cześć, Pento. Matko i córko, ale będę trollować. <laughs> Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ła, ła, ła. Oh my god. <laughs> Centralnie w kolca. Woo. Woo. Pdu. Prpu. Prpu. Rapa, rapa, rapa. Żyję. Żyję. Jak to ma zadziałać? Oż kurde. Oż kurde. O, dobrze. Żyję. Już wiem, jak się lobby tworzy. Okej, to mi powiesz potem. Lewym się rzuca, a prawym się łapie chyba. Na odwrót. Czyli tak jak ja powiedziałam. Uhu! Przeszliśmy przez pierwszą mapę. Nie było tak źle. Ej, bywały gorsze mapy w tej grze. Czekam na mapę z usuwającą się podłogą. Teraz będzie tylko gorzej. Czemu masz nick Madien Madien jak na Originie? Właśnie nie wiem, bo chyba się tworzyło tutaj konto też w tej grze. I widocznie Madien było już zajęte. Dziady. <coughs> A w sumie w miarę szybko miałam tą gierkę. A i tak już było zajęte. Chamstwo. Chamstwo w państwie. Teraz są jakieś wyścigi chore. Te? Tą mapę to kojarzę.
Orzesz w dupę. Pyk. No, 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 no. Idę. Pyk, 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 pyk. Wyprzedzony tako. Frajer! Frajer! Ten pierwszy miał jakiegoś speedhacka. Mówię wam. Przecież to było bezbłędne. Bezbłędne, bezbłędny bieg. Uroczy tiktaczek. What to do, what to do, what to do? <laughs> Drugi raz na dokładnie tym samym się wywalił. Po co on tam skacze? Ten uroczy tiktaczek. <laughs> Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. <laughs> Nie. Już się Boże. Zdiskonektowo. Oj, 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 oj. <laughs> Nie da się grać w tę grę. Nie da się grać Alt F4. <laughs> O co chodzi? Ale wie, jak skoczyć, bo na początku skaczę za każdym razem. O co chodzi? <laughs> Mogę wiedzieć, dlaczego to tak długo ludziom idzie? 27 osób. Biedaczek się starał, bardzo się starał. Cześć, William.
How to play. Avoid getting knocked into the slime. Oh no. Oh no. Brzmi jak dobra zabawa. No na pewno. Stanę na środku, dobra? Podoba mi się twoja odpowiedź, prawda? Holy guacamole. Shit! Jezu, myślałam, że dostałam w łeb. A nie, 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 nie. Padzikiem nie. Oh shit, oh shit! Boże, to nie dostaję w tym? Ła? Oh shit, oh shit. A to już? Tak szybko? Cześć, Olka. Nie wiem, jak oni pospadali, szczerze mówiąc. Wystarczyło się trzymać środeczka. Nie rozumiem. Tu spadnę. Znaczy, tu się nie zakwalifikuję. Mówię wam. Czyli uzależnienie od picia krwi mija? No, można tak powiedzieć. Dalej to sprawia mi fun. Dałem się wyfrajerować. Ty ciulu! Ty mały gówniany gnojku! Pu, pu. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Pu, pu. No myślę, że tutaj chyba no, tak na logikę, nie? Tak na logikę, koledzy. Pu! Pu, pu, pu. Pu! Pu, pu. Pu. Ten jak leci. <laughs> Dalej nie idę. Ani kroku dalej. Nie zmusicie mnie. Pu, pu, pu. No myślę, że na logikę też tu.
Pu. O, na dwie strony lecimy. Pu, pu. Pu, pu. Ładźenka. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Pu, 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 pu. Dzieciąka. Pu, pu. Nie, Bożeż ty mój. Bożeż ty mój, dlaczego to akurat? Dlaczego heksagon? Nie, przecież ja jestem w to taka beznadziejna. No i GG. Szłam jak burza i po wszystkim. Świetnie mi idzie. No! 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 Przeżyj! Zniszczę ci wszystko. Przeżyj to kurde sam. Przeżyj to sam. Tu, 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 tu. Kuźwa mać. Umieram! Żartowałam! Mój łeb. Mój głupi łeb. Zagapiłam się na chłopa. Te, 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 te. Tu, tu, tu. Ktoś wpadnie w te dziury, które tu tworzę. I to nie będę, kurde, ja. Oh no.
Jak jestem mistrzem giereczki! <laughs> Mistrzem giereczki jestem. Przepraszam bardzo. Pół życia spędziłam na tej ostatniej platformie. <laughs> Pół życia. Pierwszy mecz i już wygrała. No po prostu do przewidzenia. <laughs> Do przewidzenia.